Cześć moi drodzy, witajcie. Chciałbym wam pokazać dzisiaj coś bardzo ciekawego. Najstarsze drzewo w Warszawie i tak myślę, najstarsze drzewo na Mazowszu. Właśnie tam za mną stoi to drzewo. Ma, jest to dąb i ma swoje imię Mieszko Pierwszy. Dąb Mieszko Pierwszy. Zobaczcie, tak wygląda najstarsze drzewo na Mazowszu. Nie ma liści jeszcze, jest wiosna. Dużo podpór. Myślę, że to drzewo ma pięćset lat. Muszę przeczytać, może będzie tabliczka i przeczytamy dokładnie. Tak wygląda. Ma podpory, bo mogłoby się zawalić. Ale jeszcze się trzyma dobrze. Zobaczcie z tej strony. Nie wiem, czy dobrze widać, jest dosyć ciemny. Tu jest jakaś stara tabliczka. Bliżej niestety nie mogę podejść, jest ogrodzenie. Dąb Mieszko Pierwszy. I zobaczcie, zobaczcie, jakie stare drzewo jest. Są łańcuchy, żeby się nie rozpadło. Są podpory. Przyjedziemy tu jeszcze raz, kiedy będą liście i zobaczymy, jak to wygląda wtedy. Tu jest tablica. Pomnik przyrody, dąb szypułkowy. sześćset lat. sześćset lat. Średnica korony dziesięć metrów. Wysokość osiemnaście metrów. Obwód pnia osiemset sześćdziesiąt cztery centymetry. osiem metrów obwód pnia. Tak wygląda najstarsze drzewo w Warszawie. Pamięta wszystkich królów, którzy mieszkali tutaj. Piękne drzewo, prawda? Ciekawe, ile jeszcze lat będzie stało. A tak wygląda okolica. Jest ogrodzenie, żeby nie podchodzić bliżej. Po tej stronie jest park. I tak tutaj wygląda najstarsze drzewo w Warszawie. To tyle na teraz. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć, trzymajcie się. Pa, pa.